Bajki dla dzieci. Florka i Melek, smutek. Florka siedziała cicho na huśtawce w ogrodzie. Nie śmiała się, nie mówiła nic. Jej oczka były smutne, a buzia miała poważny wyraz. Melek zauważył to od razu, kiedy wybiegł z domu z piłką pod pachą. Florko? Zapytał delikatnie, podchodząc bliżej. Co się stało? Florka wzruszyła ramionami. Sama nie wiem, chyba jestem smutna, powiedziała cicho. Melek usiadł obok niej. Ale dlaczego? Ktoś cię zdenerwował? Coś się stało w przedszkolu? Nie, nic takiego. Po prostu, tak jakoś. Tęsknię za mamą, która długo pracuje. I za tatą, który wyjechał na dwa dni. I za słońcem też trochę, bo dzisiaj pochmurno, odpowiedziała z westchnieniem. Melek milczał przez chwilę, po czym skinął głową. Wiesz co? Ja też czasem tak mam. I to chyba nic złego. Myślisz? Florka spojrzała na niego niepewnie. Tak? Babcia kiedyś powiedziała, że smutek to taki mały gość, który odwiedza każdego. I że trzeba go wysłuchać, a nie przeganiać, powiedział Melek mądrze. Florka zamyśliła się. Czyli smutek to nie coś złego, tylko coś, co czasem przychodzi? Właśnie. Przytaknął Melek. I nie zostaje na zawsze. Znika, gdy się z nim trochę posiedzi i porozmawia. A ty rozmawiasz ze swoim smutkiem? Zapytała dziewczynka z ciekawością. Czasem tak, powiedział Melek. Mówię mu, że wiem, że przyszedł, ale że nie musi się długo zatrzymywać. Potem rysuję coś albo przytulam się do mamy. I już mi lepiej. Florka uśmiechnęła się lekko. Może ja też powinnam coś narysować? Świetny pomysł. A potem możemy pójść do dziadka. On zna mnóstwo opowieści na poprawę humoru, zaproponował Melek, wstając z huśtawki. W domu Florka wzięła kredki i zaczęła rysować duże serce, w którym był mały, błękitny duszek, jej smutek. Obok narysowała słońce, które wyglądało zza chmur. Zobacz, pokazała Melkowi, mój smutek się uśmiecha. Chyba już wie, że nie jestem zła. To bardzo piękny rysunek, powiedział Melek z podziwem. Twój smutek wygląda jak ktoś, kto lubi być zrozumiany. Później razem poszli do dziadka. Usiedli na werandzie, a dziadek opowiedział im historię o małym ptaszku, który bał się latać w deszczowe dni, ale znalazł w sobie odwagę, bo wiedział, że chmury kiedyś się kończą. Florka słuchała z uśmiechem. Na koniec przytuliła się do dziadka i szepnęła.
Mój smutek już odszedł. Ale zostawił mi coś ważnego, zrozumienie, że można być czasem cichą i nieradosną i że to nic złego. Dziadek pogładził ją po głowie. Właśnie tak, Florciu. Smutek to nie wróg. To przyjaciel, który przypomina nam, że mamy serce. Morał. Smutek nie jest czymś złym, to uczucie, które pozwala nam zatrzymać się, pomyśleć i zrozumieć siebie. Trzeba go wysłuchać, by potem zrobić miejsce na radość. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.